O, tak, ja przed chwilą płakałam. Because what the actual fuck? Ludzie się aktualnie zachowują, jakbym ja dała Stewartowi schronienie we własnym mieszkaniu i wspierała i, nie wiem, karmiła go jeszcze. Nikt nigdy nie pokazał żadnego dowodu w mojej sprawie. Cały czas jest tylko dopowiadanie sobie, wymyślanie sobie, no to miałoby sens, więc taką puśćmy narrację. Na jakiej podstawie? Na podstawie, że ja się z kimś trzymałam. To ja musiałam wszystko wiedzieć, bo te osoby musiały mi wszystko z dowoda, wszystko pokazywać od razu. Z Agatą nigdy nie rozmawiałam na ten temat, a z Justyną, Justyna faktycznie powiedziała mi to, co powiedziała wam też wtedy, jak płakała na Instastory. Ja bardzo żałuję, że ja Justynie wtedy nie uwierzyłam tak, jak powinnam było jej uwierzyć. Ja też poszłam do Stewarta, spytałam się go raz wprost, czy to jest prawda i on zaprzeczył, powiedział, że nie. Stewart też bardzo często dzwonił do mnie zapłakany, że właśnie chce się zabić przez Justynę, że ona mu nie daje spokoju. I ja po prostu, nie mając żadnych dowodów, ja sama nie wiedziałam. Serio, ten film teraz, te filmy, co wychodzą, są dla mnie szokujące. To nie jest tak, że ja siedzę i o, ja o tym wiedziałam, o tym słyszałam. Nie, absolutnie nie. Nie chciało mi się wtedy, nie chciało mi się wierzyć w to, że Stewart mógłby być do tak czegoś zdolny. I mam wrażenie, że ja jako, może nie jedyna, ale na pewno z niewielu, jak zostałam wywołana do tablicy, to przyznałam się, powiedziałam, że faktycznie słyszałam coś wcześniej. Reszta influencerów teraz siedzi, to jest dla mnie aż śmieszne, siedzi i oh my gosh, ja nic nigdy nie słyszałem, ja jestem w szoku, jak tak można? What the fuck? Wszyscy coś słyszeli, okej? I ja nie wiem, co reszta słyszała. I ja nie wiem, co reszta słyszała, ja nie wiem, kto co wiedział. Ja wiem, że ja nie widziałam nigdy żadnych screenów, żadnych konkretnych, nie wiem, historii jakiejś dziewczyny, żadnych, żadnych dowodów kompletnie. Sprawa jest tak poważna, że tutaj kompletnie nie ma miejsca na jakieś niesprawdzone informacje. Kompletnie. Jeśli ktoś chce używać mojego imienia, to poprzyjcie to jakimś dowodem, ok? Bardzo się cieszę, że ten film Konopa wyszedł. Bardzo się też cieszę, że Wardęgi film wyszedł. Mam nadzieję, że oni ten research naprawdę będą robić rzetelnie i ja mam nadzieję, że po prostu prawda wyjdzie na jaw i sprawiedliwość wszystkich dotknie. To tyle z mojej strony.